Dla tych osób, które zainteresowane są przede wszystkim tą częścią artystyczną, to bardzo polecam spektakle Teatru Witkacego, monodram Ireny Jun. To wszystko będzie się działo w piątek. No bardzo serdecznie zapraszam na wyjątkowy, bardzo odważny performance Moniki Wachowicz, który będzie w czwartek o osiemnastej u nas w Teatrze Przedmieście. No ale jeżeli zapraszam na, no to, to, na to, to również zapraszam do siebie na, na swój spektakl Ceremonia, który będzie w piątek na zakończenie y, całego festiwalu. No, nie ma takiego punktu w zasadzie, który, y, który wydaje mi się nieciekawy. No przecież jeżeli mówię o spektaklach, to muszę też powiedzieć o otwarciu, odsłonięciu rzeźby Józefa Szajny. To będzie na rozpoczęcie całego festiwalu. Rozpocznie się to happeningiem artystycznym, jakby ku czci Józefa Szajny. Happeningiem, który rozpocznie się przy szkole, Wyższej Szkole Informatyki i Zarządzania, a przejdziemy całym korowodem pod drabinę do nieba. To są rzeczy artystyczne, to jest ta część artystyczna festiwalu, ale dopołudniowe wydarzenia są równie ciekawe, bo to są prelekcje, spotkania, spotkania z naukowcami, z artystami, ale też wycieczki do miejsc związanych z dzieciństwem i miejsc, powiedziałabym, takich kultowych w historii teatru. Bo to jest, <clears throat> w piątek jest wycieczka do Nienadówki, o której niejednokrotnie wspominał Jerzy Grotowski, dla którego ta Nienadówka była miejscem symbolicznym, szczególnym i tam będziemy mogli posłuchać opowieści, wykładów i o samej Nienadówce, ale też o nauczycielu Grotowskiego, który też był nauczycielem artysty, który ma u nas wystawę podczas festiwalu. To jest Stanisław Ożóg z Rzeszowa i jego wspaniała wystawa będzie w, w piątek pomiędzy dwoma spektaklami. Pomiędzy spektaklem Ireny Jun a spektaklem Teatru Witkacego. W sobotę zapraszamy na wycieczkę do Wielopola. Tam jedziemy, odwiedzamy Muzeum imienia Tadeusza Kantora, czujemy klimat tego miejsca, oglądamy film Ostatnia wieczerza w Wielopolu. Znowu mamy spotkanie z rodziną artysty, więc tak naprawdę można się podczas tych spotkań, podczas tych spektakli, można się w ten klimat y, sztuki czy w ogóle poszukiwań artystycznych bardzo mocno wkręcić, zaangażować, odkryć coś dla siebie. Ja ze swojej strony zapraszam gorąco na spacer o godzinie szesnastej w czwartek, spacer śladami Jerzego Grotowskiego w Rzeszowie. W tym roku przypada dziewięćdziesiąt lat, kiedy urodził się tutaj u nas w Rzeszowie. Mnóstwo śladów jego obecności w samym centrum Rzeszowa jest, o czym mało się mówi i o czym chciałabym opowiedzieć i przypomnieć.
Nastąpiła trochę wymiana pokoleń, mamy też młodych widzów. Czym ty dziś zachęciłabyś szczególnie tych młodych, którzy szukają, poszukują tego teatru, poszukują jakichś nowości albo historii pokazanej na nowo? Dlaczego warto przyjść na Źródła Pamięci?
Wydaje mi się, że każdy młody człowiek, który zaczyna interesować się teatrem, który zaczyna interesować się prawdą w sztuce, jakimś odkrywaniem czegoś głębszego, nie tylko jakimś komercyjnym, powierzchownym myśleniem, to on prędzej czy później trafia na te nazwiska. A jeżeli przypadkiem okaże się, że ta osoba mieszka w Rzeszowie i odkrywa, że te nazwiska związane są z tą ziemią, ogólnie mówiąc z ziemią rzeszowską, no to, no to naprawdę ma duże pole do, do odkrycia. I tych osób nie jest wcale mało, bo ja obserwuję młodzież, która przychodzi do mnie na spektakle, na, spek- na zajęcia teatralne. Im trzeba to wszystko pokazać, trzeba przed nimi to odkryć, bo, bo często młody człowiek jest zagubiony w tym natłoku informacji i dlatego też ten festiwal co roku ma o tym przypominać, ma pokazywać bardzo dobrze, dobre spektakle, ma pokazywać miejsca związane z, z tą twórczością i przypominać te nazwiska.